Cześć, witajcie, dzisiaj będzie pierwszy film, nie, nie pierwszy, kurde, ciągle się mylę z tym, dobra, nieważne, ale no po prostu wracamy szybko z contentem Hypixel Bedwars. No dzisiaj szybkie będzie jakiś solo na początku, żeby mnie zwalił TNT Jumpa, bo będę teraz miał taką, jaka w ogóle jest ta mapa? Boom. Dobra, buduję się do tego małego TNT, jumpuję się na to. Jak zawalę, to tam. No dobra. Się zaczyna. Dobra, i no to ja do was wrócę wtedy, kiedy już będę miał TNT i rzeczy. Bajo. Dobra, ja już wróciłem. Mamy TNT, żelazny mieczyk i ten. Możemy się budować. Łóżko jest już obudowane endstone'em i wełną. Dobra, lecimy. Aha, no to nie ma po co lecieć. To pójdźmy tam. O nie, no typek ma siekierę. Się trzeba będzie kupić siekierę. Szybki sharpness. Bum. Bum, bum, bum. Bum, bum. Bum, bum, bum. Ta! O nie no. Rip. Jest już praktycznie po nas. To zniszczmy mu chociaż łóżko. Come to Papa Smurf. A, miałem się TNT jumpować przecież. No. Kurde. Aha. Bum. A złoto? Dobra, mamy złoto. Czy było jakieś tu? Nie. Bum, bum. Almy sobie troszeczkę wełny. O. Dobra, no to widzimy się w następnej rundzie. Jestem. Ale teraz po prostu rush. No i zróbmy tego TNT jumpa. Zaraz, są jakieś shurikeny? Muszę to sprawdzić. <sighs> Nie no. Nie ma żadnych shurikeny.
Nie no, nie ma. Ludzie se bejtują. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, bum. Dobra, teraz możemy walczyć. Zabudowałem endstone'em, że typek mi nie zniszczył. Bum. Rozdupcony. Ale trochę słabo, bo już nie mam tego na TNT. Chyba w ogóle sobie zaraz jakiś shorta zrobię. Zaraz, ej, mój bed jeszcze żyje. Super. Miałem lekki lag mózgu. Nie no. Nie było szans. Sobie pickaxe, no mówiłem. Coś spoceńcy są tutaj. Nie no, typek ma 5 FPS-ów. Myszkę za 60 zł. Boom. Dawaj szybko, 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 szybko. Jedno TNT i może jeszcze będzie na Fireballa. Dawaj. Muszę teraz z siebie... Nie no. Dobra. Widzimy się kolejny raz w następnej rundzie. I to będzie ostatnia. A więc jesteśmy już. Pewnie są znowu jakieś te spoceńcy, ale... A, już tam walić ich. Lecimy po prostu. Lecę. O tym właśnie mówiłem. Debil. Ej. No ej. Halo, HiPixel. Halo, hi. Zlagowane jest to. Dobra, widzi... O nie, on tu jest. Nie, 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 nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Malowane jajca. Kurde. Ma 3 HP. No. Gdzie poświęciłem. Malowane jajca i malowane jajca.
Dobra, już typek leży. Ha, my name is... Ha, my name is... Ha, my name is... Chick, chick, my name is... E, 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 e. Nie! Dobra, to już, widzowie, było na tyle. Jak widać, trochę się pogorszyłem, ale no, następnym razem może będzie lepiej. No, a więc to było na tyle. Trzymajcie się i cześć.